Cześć, witam Was na kanale Angielski przy kawce. Nazywam się Aleksandra Łubniewicz i chciałabym pokazać Wam, że nauka języka angielskiego nie musi być nudna, żmudna i męcząca, ale wręcz przeciwnie, może być ciekawa, rozwijająca i zabawna. Łapcie kawę, herbatę lub cokolwiek innego, na co macie ochotę i lecimy z tym odcinkiem. W języku angielskim mamy mnóstwo wyrażeń, których nie da rady przetłumaczyć dosłownie słowo w słowo. Jeśli spróbujemy tak zrobić, to wyjdzie nam totalny nonsens, stek bzdur, z którego można się tylko pośmiać. Jeśli więc mamy do czynienia z takimi wyrażeniami o znaczeniu przenośnym, metaforycznym, to niestety musimy tłumaczyć te zwroty całościowo i ich znaczenie po prostu zapamiętać. Dla pocieszenia powiem, że takie wyrażenia dość łatwo się zapamiętuje, ponieważ są zazwyczaj zabawne i bardzo przemawiają do naszej wyobraźni. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dziesięć popularnych wyrażeń o idiomatycznym, to znaczy przenośnym charakterze, wraz z przykładami, tak żebyście mogli łatwiej je zapamiętać. Zaczniemy od popularnego zwrotu It's raining cats and dogs. It's raining cats and dogs, co dosłownie oznaczałoby, że pada kotami i psami, ale wiecie już, że nie tłumaczymy tego dosłownie i nie ma tu żadnego związku ze zwierzętami. Ale ma to związek z deszczem, takim ulewnym. Możemy ten zwrot przetłumaczyć jako leje jak z cebra. Na przykład Don't forget your umbrella, it's raining cats and dogs. Nie zapomnij, nie zapomnij swojego parasola, leje jak z cebra. Albo It was raining cats and dogs, but we went swimming anyway. Lało jak z cebra, ale i tak poszliśmy popływać. Nie jest jasne pochodzenie tego zwrotu, jednak istnieje teoria historyczna, która jest dość popularna, chociaż niezbyt przyjemna. A mówi ona o tym, że w siedemnastowiecznym Londynie podczas ulewy ulice były pełne błota, ścieków, a czasami nawet martwych zwierząt. Po silnych deszczach ciała kotów i psów spływały ulicami, co mogło prowadzić do wrażenia, że pada kotami i psami. Jednak zostawmy teorię w spokoju i przejdźmy do drugiego zwrotu, z którym często możecie się spotkać, a mianowicie break a leg. Break a leg, czyli w dosłownym tłumaczeniu życzylibyśmy komuś złamania nogi. Jednak życzymy tutaj komuś połamania nóg w sensie pozytywnym, powodzenia. A oto przykłady. The match is tomorrow, break a leg. Jutro mecz, połamania nóg. Break a leg tonight, I know you'll do great on stage. Połamania nóg dziś wieczorem. Wiem, że świetnie sobie poradzisz na scenie.
Warto tu jeszcze wspomnieć, że idiom break a leg w oryginalnym kontekście anglojęzycznym jest używany wobec artystów przed występami scenicznymi. I nie życzymy powodzenia wprost, bo zgodnie z przesądem może to przynieść pecha. Dlatego mówi się odwrotnie, złam nogę. W języku polskim zresztą również wiele osób na życzenie powodzenia mówi nie dziękuję, obawiając się, że może to przynieść odwrotny skutek, więc myślę, że dość łatwo będzie to Wam zapamiętać. Niektóre źródła mówią, że idiom pochodzi od żartobliwego, ironicznego humoru wojskowego, gdzie życzyło się komuś złej rzeczy w pozytywnym sensie. No dobrze, a czy słyszeliście kiedyś, że ktoś kicked the bucket? Kick the bucket, czyli dosłownie kopnął wiadro. Wyrażenia tego używamy, gdy chcemy powiedzieć, że ktoś po prostu umarł, mówiąc o tym niefortunnym wydarzeniu w trochę lżejszy, bardziej żartobliwy sposób. Zresztą w języku polskim mamy podobne wyrażenie określające czyjąś śmierć, z tą różnicą, że my kopiemy w kalendarz, a nie wiadro. Możemy na przykład powiedzieć: Sadly, my neighbor kicked the bucket last night. Niestety mój sąsiad zmarł zeszłej nocy. Albo I want to travel the world before I kick the bucket. Chcę podróżować po świecie, zanim umrę. A skąd wzięło się to wyrażenie? Niestety geneza tego zwrotu jest ponura i mroczna i odnosi się do czasów średniowiecznych, do egzekucji przez powieszenie. Może lepiej nie będziemy wchodzić tutaj w szczegóły. Warto tu też nadmienić, że trzeba zachować ostrożność w formalnym kontekście, na przykład w rozmowie z rodziną. Raczej nie użyjemy zwrotu kick the bucket, o ile nie chcemy się nikomu narazić albo popełnić faux pas. W takiej sytuacji lepiej powiedzieć po prostu na przykład he passed away albo he died peacefully lub he's no longer with us. No to może tym razem coś lżejszego? Czy słyszeliście kiedyś zwrot hit the sack? Hit the sack. Oznacza on po prostu iść spać, a nie wyżywanie się na Bogu ducha w winnym worku. Możemy na przykład powiedzieć I'm exhausted, I'm gonna hit the sack. Jestem wykończony, idę spać. He slept for only two hours and awoke exhausted. Spał tylko przez dwie godziny i obudził się wykończony. Ten zwrot ma dość logiczne wytłumaczenie, a jego źródła możemy doszukiwać się w dziewiętnastym i na początku dwudziestego wieku. Zanim rozpowszechniły się wygodne łóżka, materace, to w biedniejszych domach i koszarach wojskowych robiono z płóciennych worków, tak zwa-, tak zwanych sack, wypełnionych słomą, sianem lub szmatami. Kiedy ktoś szedł spać, to po prostu rzucał się na taki worek, czyli hit the sack. A alternatywna wersja tego wyrażenia to hit the hay.
No to jedziemy dalej z tym tematem. Have you ever spilled the beans? Have you ever spilled the beans? Czy domyślacie się, o co tutaj chodzi? I nie, nie chodzi tutaj o rozsypanie fasolki, na robienie bałaganu. Natomiast w ten sposób wyrażamy fakt, że ktoś wygadał się, zdradził jakiś sekret. Przykłady? Proszę bardzo. Don't spill the beans, it's a surprise party. Nie wygadaj się, to przyjęcie niespodzianka. He accidentally spilled the beans about the surprise. Przez przypadek zdradził niespodziankę. A jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że jedna z najstarszych teorii mówi, że idiom ten pochodzi z antycznej Grecji, gdzie używano fasolek do tajnego głosowania. Biała fasolka oznaczała głos na tak, a czarna fasolka głos na nie. Jeśli ktoś rozsypał fasolki przed końcem głosowania, zdradzał wynik. No dobrze, zostawmy już te fasolki i przejdźmy do zwrotu numer sześć. Co to może oznaczać, że coś kosztuje rękę i nogę? Można się domyślić, że nasze ręce i nogi są dla nas bardzo cenne i takie jest też znaczenie zwrotu cost an arm and a leg. Cost an arm and a leg, którym opisujemy, że coś kosztuje fortunę, majątek, jest bardzo drogie. Możemy powiedzieć: That dress cost an arm and a leg. Ta sukienka kosztowała fortunę. Albo I want that car, but it costs an arm and a leg. Chciałbym to auto, ale jest koszmarnie drogie. Zwrot ten brzmi dramatycznie, no i właśnie o to chodzi. Idiom ten nie jest bardzo stary, najprawdopodobniej pojawił się w Stanach w połowie dwudziestego wieku po drugiej wojnie światowej. Jedna z teorii mówi, że zwrot ten pochodzi od weteranów wojennych, którzy dosłownie stracili kończyny i mówili Freedom cost me an arm and a leg, czyli wolność kosztowała mnie rękę i nogę, czyli ogromne poświęcenie. Stąd idiom zaczął oznaczać bardzo wysoką cenę, również w sensie finansowym. W takim razie przejdźmy do numeru siedem. Pull someone's leg. Pull someone's leg. I znowu coś o nogach. Dosłownie oznacza to ciągnąć kogoś za nogę, ale tłumaczymy to jako robić kogoś w konia, żartować sobie z kogoś. Are you pulling my leg? That can't be true. Robisz mnie w konia? To nie może być prawda. He promised to help me, but he pulled my leg. Obiecał, że mi pomoże, ale zrobił mnie w konia. Albo relax, I'm just pulling your leg. Spokojnie, tylko cię wkręcam.
Jeżeli chodzi o pochodzenie tego idiomu, to jedna z teorii cofa nas do czasów wiktoriańskiego Londynu, gdzie złodzieje uliczni mieli ciekawą metodę. Jeden ciągnął ofiarę za nogę, przewracał ją, a drugi okradał kieszenie w tym samym czasie. Inna teoria sugeruje, że zwrot pochodzi z komedii fizycznej, gdzie aktorzy ciągnęli się nawzajem za nogi na scenie, jako część żartobliwego przedstawienia. I z czasem pulling someone's leg zaczęło oznaczać robienie sobie żartów. Okej, numer osiem jest bardzo interesujący. Kill two birds with one stone. Kill two birds with one stone. Oczywiście nie chodzi tutaj o zabijanie niewinnych ptaków, tylko o odpowiednik naszego polskiego powiedzenia upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, na jednym ruszcie, czyli załatwienie dwóch spraw za jednym zamachem. Oto przykłady. I visited grandma and did my shopping. Two birds, one stone. Odwiedziłam babcię i zrobiłam zakupy. Dwie pieczenie na jednym ogniu. By walking to work, I kill two birds with one stone. I save money and get exercise. Chodząc pieszo do pracy, oszczędzam pieniądze i się ruszam za jednym zamachem. Jeżeli chodzi o ten idiom, to niektóre osoby i organizacje proekologiczne sugerują nowoczesne, delikatniejsze lub mniej brutalne dla zwierząt wersje tego idiomu, na przykład feed two birds with one scone, czyli nakarmić dwa ptaki jednym ciastkiem lub solve two problems with one solution, rozwiązać dwa problemy jednym rozwiązaniem. Jednak wersje te nie weszły oficjalnie do codziennego użytku. Są raczej żartobliwymi lub ideologicznymi propozycjami zamienników dla tego zwrotu i nikt ich nie używa na serio. Przedostatni zwrot na dziś to popularny zwrot under the weather. Under the weather, dosłownie pod pogodą, ale nie ma to nic wspólnego z pogodą za oknem, tylko z naszym samopoczuciem. Jeśli czujemy się kiepsko, jesteśmy lekko chorzy, to możemy właśnie użyć tego idiomu. I'm feeling a bit under the weather today. I think I'm getting a cold. Nie czuję się dziś najlepiej, chyba łapie mnie przeziębienie. I feel under the weather. Can you make me some hot tea? Źle się czuję. Możesz zrobić mi gorącą herbatę? A skąd wziął się ten zwrot? W dawnych czasach, gdy marynarz czuł się źle na statku, na przykład z powodu choroby morskiej, przeziębienia i tym podobne, wysyłano go below deck, czyli pod pokład, żeby odpoczął i był z dala od złej pogody, czyli under the weather, w złej formie z powodu pogody czy choroby. Później ten zwrot wszedł do języka codziennego już poza kontekstem morza.
No i tym sposobem doszliśmy do ostatniego zwrotu w tym odcinku. Last but not least. Ostatni, ale nie mniej ważny. Powszechnie używany zwrot a piece of cake. A piece of cake. Wcale nie oznacza kawałka ciasta, tylko coś łatwego. To odpowiednik naszego bułka z masłem, pestka. That test was a piece of cake. Ten test to była bułka z masłem. Don't worry, this homework is a piece of cake. Nie martw się, to zadanie domowe to pestka. Skąd się wziął ten idiom? To ciekawa i tym razem przyjemna historia. W dziewiętnastym wieku, zwłaszcza na południu U S A, podczas zabaw i uroczystości organizowano konkursy taneczne zwane cakewalks. Para, która najlepiej tańczyła, wygrywała ciasto. Taniec był łatwy i przyjemny, stąd cakewalk stał się synonimem czegoś łatwego do wygrania. Stąd się wzięło najpierw wyrażenie that was a cakewalk, a następnie pojawiło się a piece of cake, czyli coś równie łatwe, co zjedzenie kawałka ciasta. W takim razie, jak naprawdę poprosić o kawałek ciasta? I tu też użyjemy piece of cake, tym razem nie jako idiomu, ale w dosłownym znaczeniu, czyli can I have a piece of cake, please? To dosłowna prośba. Pamiętajcie, kontekst jest tutaj kluczowy. Jak widzicie, nie wszystko w języku angielskim znaczy to, co na pierwszy rzut oka, więc musicie zachować czujność, ale jednocześnie dobrze się bawić, bo pozytywne nastawienie pomaga w nauce języka i zapamiętywaniu nowych zwrotów. Jeśli chcecie poznać więcej takich idiomów i wyrażeń, zostawcie subskrypcję i dajcie znać w komentarzu, które z dzisiejszych zwrotów zaskoczyły Was najbardziej. Do następnego! Bye!